A kiedy planujesz y, wrócić do internetu?
Wiesz co, planuję wtedy, kiedy się już będę dobrze czuł psychicznie całkowicie.
Myślisz, że kiedy to nastąpi?
Nie mam pojęcia. Mi się, no, do pół roku mi się wydaje na pewno. Do pół roku.
I będzie to kanał stricte muzyczny, tak? Czyli idziesz już teraz w muzykę.
Czy kanał muzyczny. Zastanawiam się, czy, czy, czy zrobić kanał. Bo przed tym właśnie, jak się stała ta sytuacja, już ja już miałem, za, znaczy założony, już miałem zakładać swój kanał. Miałem, mam, mam w telefonie trzydzieści pięć pomysłów na odcinki razem z, brie-, znaczy briefy jeszcze nie napisałem, ale miałem pisać. E, miałem otworzyć, otworzyć taki typowo muzyczno-lifestyle'owy kanał.
Mhm.
No i zastanawiam się, czy robić coś takiego, czy, czy coś na przykład, nie wiem, za-, zacząć streamować, bo to też wydaje mi się, że mógłbym, mógłbym robić całkiem, całkiem dużym sukcesem. No i, no i muza, nie?
Ale wiesz, na początku jednak jak wrócisz, no to będziesz musiał się zmierzyć jednak z tą y, falą tych takich komentarzy.
Tak, oczywiście, że tak. No tak, tak. No i właśnie dlatego muszę być wtedy przygotowany dobrze psychicznie, nie? Żeby umieć temu zaradzić i żeby mi nie pierdolnęło drugi raz. <laughs> Na pogody dzisiaj normalnie spędzamy walentynki dzisiaj razem z Sylwestrem.